Dlaczego ucieczka z Korei Północnej stała się niemożliwa?
Harrowing escape from North Korea. A young soldier risking his life, driving across the no man's land of the D M Z, crashing his Jeep and making a run for it.
To, co teraz widzicie, to słynna ucieczka z Korei Północnej. Ucieczka Oh Chong-songa miała miejsce trzynastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku. Jechał on samochodem w kierunku linii demarkacyjnej, która dzieli Koreę Północną i Południową. Nagrania ukazują goniących go żołnierzy. Mimo że w pewnej chwili stracił koło, nie zaprzestał próby ucieczki. Został postrzelony, ale przedostał się na południe, zmuszając koreańskich żołnierzy do złamania procedur. Finalnie został uratowany i była to najbardziej spektakularna ucieczka uchwycona na kamerze.
A bullet penetrated here and came out this way, he says.
Pocisk wbił się tutaj i wyszedł tędy.
I felt blood.
Czułem krew, wciąż biegłem, upadając tuż za granicą.
I still ran, collapsing just across the border.
Południowo-koreańscy żołnierze wyciągnęli go w bezpieczne miejsce, ale był półprzytomny.
South Korean soldiers pulled him to safety, but half unconscious, he says he feared he was being dragged back to the north and almost certain execution.
Mówi, że obawiał się, że zostanie zaciągnięty z powrotem na północ i prawie na pewno stracony. Nikt nie uciekł przez tę granicę od dziesięcioleci.
Nobody has escaped across that border for decades.
Czy uważasz, że jesteś odważny? To nie odwaga utrzymała mnie przy życiu.
That you're brave.
To mieszkańcy Korei Południowej oddawali i krew.
It's not my bravery that kept me alive. It's the South Korean people who donated blood, he says.
Chcę też podziękować amerykańskim medykom, którzy przewieźli go do szpitala.
And he wants to thank the American medics who rushed him to the hospital.
Korea Północna to jedno z ostatnich miejsc na Ziemi, gdzie granice nie tylko dzielą kraje, ale stanowią niemal nieprzekraczalny mur oddzielający dwadzieścia pięć milionów ludzi od reszty świata. Przez dekady istniała cienka, choć niebezpieczna droga ucieczki przez góry, rzeki, chińskie pogranicze i kraje trzecie. Ale dziś ta droga niemal całkowicie zniknęła. Liczba uciekinierów spada do najniższych poziomów w historii. System Kimów przekształcił się nie tylko w opresyjne państwo policyjne, ale i w cyfrowe więzienie. Kompletne, zamknięte uniwersum odcięte od informacji, ludzi i nadziei. A relacje takie jak reportaż Oj Wojtka i filmy od podróży wojownika tylko potwierdzają, jak surrealistyczny i duszny klimat panuje po drugiej stronie granicy. W ich kadrach widać idealnie ucharakteryzowaną propagandę, fałszywe witryny sklepowe i milczącą presję, jakbyśmy oglądali teatr absurdu.
We are really wearing the same school uniform set by Father Marshal Kim Jong-un.
Ale ta fasada skrywa przerażającą prawdę. Z Korei Północnej naprawdę już się nie ucieka. A czemu? Sprawdzimy to dla Was w dzisiejszym materiale. Zapraszam.
Na świecie ciągle coś się zmienia. Nowe regulacje, zmiany w prawie, wyzwania ekonomiczne. I właśnie dlatego świadome decyzje finansowe są dziś ważniejsze niż kiedykolwiek. Weźmy chociażby temat ubezpieczeń samochodowych. Czy wiesz, że w Polsce O C jest obowiązkowe, a za jego brak grozi naprawdę wysoka kara? To jedno z tych praw, które większość ludzi traktuje jako formalność. Ale jeśli go nie przestrzegasz, konsekwencje mogą być naprawdę poważne. Ale samo O C to nie wszystko. Warto mieć też A C, które chroni cię przed nieprzewidzianymi sytuacjami, na przykład kradzieżą, uszkodzeniem auta przez grad czy ucieczką sprawcy stłuczki. I tu pojawia się pytanie, jaką wybrać najlepszą ofertę i nie przepłacić? Rankomat kropka p l rozwiązuje ten problem. To największa multiporównywarka ubezpieczeń w Polsce, która w kilka minut pozwala sprawdzić dziesiątki ofert O C i A C. Dzięki temu możesz świadomie podjąć decyzję i wybrać najlepszą opcję bez przepłacania. A najlepsze? Program dla młodych od rankomat kropka p l. Jeśli masz pomiędzy osiemnaście a trzydzieści lat i planujesz ubezpieczyć samochód, dostajesz cashback trzysta złotych. Oszczędzasz dwa razy na porównywaniu i dodatkowym zwrocie. Nie ma papierologii, skomplikowanych procedur, biurokracji. Wszystko online, a polisę dostajesz na maila. Więc jeśli chcesz podejmować świadome decyzje, oszczędzać pieniądze i mieć pewność, że wybrałeś najlepszą ofertę, wjeżdżaj w to z rankomat kropka p l. Jeszcze w dwa tysiące dziewiątym roku prawie trzy tysiące obywateli Korei Północnej zdołało przedostać się do Korei Południowej. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku było to już tylko sześćdziesiąt siedem osób. To nie przypadek, ale efekt wieloletniego planu zamykania granic i fizycznego, cyfrowego oraz mentalnego odizolowania obywateli od świata zewnętrznego. Przez dekady najczęściej wybieranym kierunkiem była granica z Chinami. Długa, górzysta, w wielu miejscach słabo chroniona. To tam przez zamarznięte rzeki Tumen i Jalu przedostawali się uciekinierzy. Dalej czekała ich mozolna droga przez Chiny do Mongolii, Wietnamu lub Tajlandii, gdzie lokalne władze oddawały ich w ręce Seulu.
So I escaped, uh, uh, across the border to China.
Uciekłem, przekroczyłem granicę z Chinami. Były ze mną cztery osoby, musiałem więc przekroczyć dwie rzeki.
There were four people with me. So you have to cross the Tumen River.
To rzeka między Chinami a Koreą Północną.
It's a river between China and North Korea. So we actually walked, the five of us, and at night time, you know, if you were discovered, you can just shoot and kill.
Szliśmy więc w piątkę, nocą. Ale jeśli zostaniesz wykryty, możesz zostać zastrzelony i zabity.
But thankfully that time, uh, in two thousand four, they didn't have a wire fence.
Ale na szczęście w tamtym czasie, w dwa tysiące czwartym roku, nie mieli ogrodzenia z drutu. Teraz, na granicy, mają dwie warstwy ogrodzenia z drutu, które całkowicie zamykają granicę.
Now on the border, two layers of wire fence completely sealed. It's
Tak więc dotarliśmy do Chin.
Ale od objęcia władzy przez Kim Dżong Una w dwa tysiące jedenastym roku sytuacja uległa dramatycznej zmianie. Reżim zaczął krok po kroku uszczelniać granice. Zainstalowano tysiące kilometrów nowych ogrodzeń, dronów i kamer. Na granicy z Chinami wprowadzono strefy buforowe z rozkazem strzelania bez ostrzeżenia. W dwa tysiące dwudziestym roku pod pretekstem walki z COVID dziewiętnaście Korea Północna całkowicie zamknęła się na świat. Zamknięto loty, wstrzymano wymianę handlową, a nawet odmówiono przyjęcia z powrotem schwytanych uciekinierów przetrzymywanych w chińskich więzieniach. W Chinach, które wcześniej były stosunkowo bezpiecznym przystankiem, wdrożono nowoczesny system inwigilacji oparty na setkach milionów kamer i algorytmach rozpoznawania twarzy. Obecnie w Chinach funkcjonuje ponad sześćset dwadzieścia milionów kamer monitoringu, co daje średnio jedną kamerę na dwóch obywateli.
Even those who do not dispose of their trash properly are recorded.
Nawet ci, którzy nie pozbywają się swoich śmieci we właściwy sposób, są nagrywani.
Residents who aren't following the rules are captured on camera from three different angles.
Mieszkańcy, którzy nie przestrzegają zasad, są rejestrowani przez kamerę pod trzema różnymi kątami. Tak zwany mózg działa szybko. Niezależnie od tego, czy chodzi o nielegalnie zaparkowany samochód, czy niechcianą reklamę, wykroczeniami mogą zajmować się funkcjonariusze patrolu, którzy są połączeni z centrum kontroli za pośrednictwem aplikacji mobilnej.
The so-called brain acts swiftly. Whether it's an illegally parked car or unsolicited advertising, offenses can be handled by patrol officers who are connected to the control center via a mobile app.
W efekcie osoby próbujące ucieczki muszą pokonać tysiące kilometrów w kraju, którego języka nie znają, pod nieustannym nadzorem, ryzykując deportacją i niemal natychmiastowym wyrokiem śmierci lub dożywocia po powrocie. Tymczasem ceny przemytników rosną. Z dwóch tysięcy dolarów w dwa tysiące siódmym roku do ponad dwudziestu tysięcy dolarów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Dla przeciętnego obywatela Korei Północnej zarabiającego około dwa dolary miesięcznie taka suma jest nieosiągalna. Nie posiadają oni dóbr, które realnie mogliby nawet wymienić. Dodatkowo granica z Rosją, choć krótka, bo liczy zaledwie dziewiętnaście kilometrów, to również została objęta ścisłą kontrolą. W dwa tysiące czternastym roku podpisano umowę o deportacji uciekinierów, eliminując tę drogę jako potencjalny szlak ratunku. Pozostałe kraje regionu, takie jak Mjanma czy Lagos, także deportują uciekinierów. Tylko nieliczne państwa, takie jak Mongolia, Wietnam czy Tajlandia, przekazują ich do Seulu. W kraju funkcjonują brutalne przepisy, jak ustawa o eliminacji reakcji myśli i kultury z dwa tysiące dwudziestego roku, która przewiduje publiczną egzekucję za posiadanie południowo-koreańskiego filmu lub zachodniego serialu. Smartfony dopuszczone do użytku są produkowane przez państwo. Mają wbudowane oprogramowanie, które automatycznie robi zrzuty ekranu i nie pozwala usuwać danych. Telefony nie mają dostępu do internetu, nie można z nich dzwonić za granicę, a wszelki ich użytek podlega ścisłemu nadzorowi. Nawet podróżowanie między prowincjami wymaga zezwoleń. To państwo, gdzie dwuletnie dziecko może trafić do obozu pracy za to, że jego rodzice mieli Biblię.
Władze Korei Północnej stworzyły coś, co można nazwać cyfrowym zamknięciem informacyjnym. Ich system operacyjny Red Star O S instaluje się na komputerach i telefonach. Jest zaprojektowany tak, by monitorować wszystko, co użytkownik robi. Nawet rzuty ekranu robione są automatycznie w losowych momentach, tak jak na telefonach, a ich usunięcie także jest niemożliwe. Dzięki temu państwo wie, czy obywatel oglądał materiały z zagranicy. Każde zdjęcie, każdy plik multimedialny jest sprawdzany pod kątem metadanych. Nawet zdjęcie zrobione aparatem z Chin może wystarczyć jako dowód zdrady.
Informacje i wszystko, co pochodzi z zagranicznych stron, jest odrzucane.
And everything come from outside is denied.
I oczywiście nie masz telefonów, a nawet jeśli jest dostępnych kilka telefonów, może z nich korzystać tylko elita.
And of course you have no phones. And even there are available few phones, those are the elite who can use, but you are only allowed to call within the country and messages and calls are tapped.
Ale możesz dzwonić tylko w obrębie kraju. Wiadomości i połączenia są podsłuchiwane. Nie ma internetu. Ani YouTube, ani Facebook, ani Zoom.
There is no internet, no YouTube, no Facebook, no Zoom.
Nie możesz mieć dżinsów, ponieważ dżinsy, jak mówią, są produkcji amerykańskiej, a Ameryka jest największym wrogiem.
You can have jeans, because jeans, they say it's American production, and America is the greatest enemy.
Żartem jest to, że w tym kraju można mieć tylko niektóre rodzaje włosów.
You only have certain hair types in this country.
Jeśli masz fryzurę jak przywódcy, skończysz w więzieniu w Korei Północnej, co jest prawdą.
It's a tragic joke. If you have like leader's hairstyle, you end up in prison in North Korea, which is true.
Nie bez znaczenia jest też nowa generacja strażników, szkolonych nie tylko w posłuszeństwie wobec partii, ale i tropieniu prób kontaktu z zagranicą. Tysiące Koreańczyków wysyłanych do pracy zagranicznej w Rosji, Chinach czy na Bliskim Wschodzie, oficjalnie jako robotnicy, są pod stałą obserwacją. Często to właśnie ich zarobki służą do finansowania rodzin próbujących ucieczki. W praktyce jednak ci ludzie funkcjonują jak nowocześni niewolnicy. Pracują w zamkniętych kompleksach, bez kontaktu z miejscową ludnością, z odebranymi paszportami i przymusem oddawania większości zarobków państwu. Poza terrorystyczną kontrolą i cyfrową inwigilacją Kim Dżong Un realizuje również program tworzenia nowej klasy lojalistów. W centrum Pjongjangu powstały nowoczesne osiedla z apartamentowcami o standardzie nieosiągalnym dla przeciętnego obywatela. Te luksusowe mieszkania z dostępem do elektryczności, wody, a nawet zagranicznego alkoholu są przydzielane najwierniejszym funkcjonariuszom partii, wojskowym i elitom lojalnym wobec Kimów. W zamian za przywileje ci ludzie są filarami reżimu. To oni nadzorują, donoszą i tłumią najmniejsze przejawy nieposłuszeństwa. To właśnie w tych kręgach utrzymuje się iluzja sukcesu socjalizmu, starannie pielęgnowana przez aparat propagandowy. Reportaże Oj Wojtka oraz podróży wojownika ukazują szokujące przykłady tej fasadowości. Nawet przedszkolne dzieci recytujące peany na cześć wodza, a nawet nakazy robienia perfekcyjnych zdjęć Kim Dżong Una, bez cienia rozmazania czy przypadkowego kadru. W jednym z materiałów ukazano fotografa, który kilkanaście razy poprawiał ujęcie tylko po to, by uchwycić wodza w możliwie boskiej pozie.
Jesteśmy przed statuą i sama procedura robienia tutaj zdjęć ze statuą Ze statuami jest bardzo skomplikowana. Trzeba było się zapiąć aż pod samą szyję. Trzeba było zostawić plecak, torbę w autobusie. Nagrywać można tylko w taki sposób, żeby nie ucinać w ogóle żadnego z elementów, ani stópek, ani główki liderów, żeby nie urazić, żeby oddać szacunek. Cały czas, cały posąg musi być widoczny. I zobaczcie, tutaj jest kolejna grupa, która podchodzi. I tak samo, nie? Ustrukturyzowani.
Oj, to nie są żarty.
Równolegle zdjęcia satelitarne dostarczane przez niezależne organizacje jak H R K N, czyli Committee for Human Rights in North Korea i thirty-eight North ujawniają istnienie rozbudowanej sieci obozów pracy. Według szacunków Amnesty International w obozach przebywać może nawet do dwustu tysięcy ludzi. Wielu z nich bez wyroku, tylko na podstawie dziedzicznej winy lub niejasnych oskarżeń. Obóz numer piętnaście, czyli Jodok, czy obóz numer osiemnaście, Bukchang, to miejsca, gdzie ludzie w nieludzkich warunkach, bez dostępu do odpowiedniej żywności, opieki medycznej i często poddawani są przymusowej pracy przez kilkanaście godzin dziennie. Te obozy są tak rozległe, że można je dostrzec z kosmosu. Ich układ przypomina kolonie przemysłowe z barakami, wieżami strażniczymi i polami uprawnymi otoczonymi drutem kolczastym. W ostatnich latach zdjęcia satelitarne wykazały rozbudowę niektórych kompleksów, co może sugerować na wzrost liczby więźniów. Ludzie trafiają tam często na dekady, czasem całe rodziny, za jedno potknięcie, za słowo, za myśl.
When I was in high school, several my high school mates
Kiedy byłem w liceum, kilku moich kolegów z liceum zniknęło, ale nie wiedzieliśmy, co się dzieje, ponieważ dzielenie się takimi informacjami jest dla nas bardzo ryzykowne.
but we didn't know what's happening because um, just sharing such information is very risky for us.
Możemy zadać pytanie, gdzie on się podział, gdzie jest teraz?
We can ask, we could ask the question, where did go?
A potem powiedzieli, że oni wszyscy udali się na odpoczynek, a potem odeszli.
Where is now? And then they said that they all like gone.
Więc to wszystko. Słyszeliśmy plotki, że dziadek lub ojciec zostali aresztowani z powodu działalności antyrządowej.
So that's it. We hear the rumors that, you know, grandfather or father were, uh, were arrested because of the anti-government, you know, activity.
Zagraniczni pracownicy i żołnierze poza Koreą Północną także boją się podjąć próby ucieczki, ponieważ to oznaczałoby dla ich rodzin niemal pewne obozy pracy lub nawet karę śmierci za nieposłuszeństwo. Żyjąc ciągle pod propagandą i mając świadomość prawa swojego kraju, nikt realnie nie próbuje nawet nic zmienić, ponieważ natychmiastowa śmierć, ponieważ natychmiastowa śmierć byłaby najmniej drastyczną karą, jaka by spotkała ludzi za niesubordynację. W teorii nie wszystkim w Korei Północnej żyje się źle, ponieważ działacze partyjni czy hakerzy mają względnie dobre życie z dostępem nawet do zachodnich towarów. Jednak większość kraju nie żyje na takim poziomie.
W Korei Północnej problem głodu jest poważny i ma długą historię, sięgającą szczególnie lat dziewięćdziesiątych, kiedy to miała miejsce katastrofalna klęska głodu. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem zmarło wówczas według różnych szacunków od dwustu czterdziestu tysięcy do nawet trzech milionów ludzi. Głód był wynikiem kombinacji czynników: upadku Związku Radzieckiego, czyli głównego sojusznika i dostawcy pomocy, powodzi, złego zarządzania rolnictwem i całkowitej izolacji państwa. Choć sytuacja nie jest dziś aż tak dramatyczna jak wtedy, problem niedożywienia pozostaje powszechny. Według raportów O N Z z ostatnich lat nawet czterdzieści procent populacji może mieć ograniczony dostęp do żywności. Korea Północna ponownie się zamknęła po ostatniej wizycie podróżników i youtuberów. Brak dostępu do zewnętrznego świata jeszcze bardziej utrudnia potencjalne poznanie prawdy o świecie. W czasie, kiedy powszechne jest stosowanie A I oraz Chiny udostępniły Korei swoje technologie kontroli i monitorowania ludzi, próba ucieczki zdaje się być po prostu niemożliwa. Z każdym kolejnym rokiem szansa na wyrwanie się z tego świata staje się coraz bardziej odległa. Korea Północna przeszła z opresyjnego reżimu do technologicznie zaawansowanego, co przypomina orwellowski świat całkowicie kontrolowanego systemu niewolnictwa dwudziestego pierwszego wieku. I w tym momencie historia jej obywateli nie przypomina już rzeczywistości. To czysty, dystopijny koszmar. Właśnie dlatego dzisiaj ucieczka z Korei Północnej nie jest już tylko trudna, jest praktycznie niemożliwa. Dajcie znać, co wy sami na ten temat uważacie w komentarzach. Ja natomiast dziękuję wam za dzisiaj i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.